Witam serdecznie na recenzji sosu Hot-Headz, Who Dares Burns, Second Assault. Ja jestem Mike Van T.
Ja jestem Sanepid.
Jestem łowca kebabów.
Tak jest, tutaj w trójkę testowaliśmy właśnie tenże sosik od Hot-Headz. No, jak to wyszło, konkretnie w praniu, jak wyglądał ten test, że tak to określę, zapraszamy w tym momencie na skrót z live'a, na którym go testowaliśmy. Właśnie w tym momencie pokażemy najciekawsze i w sumie najważniejsze motywy właśnie z testowania tegoż sosu. Taka ilość. To są 3/4 łyżeczki według Majka. No i chyba tak jest rzeczywiście, w rzeczywistości. Dobrze, no to
Zatapiamy samolocik.
ląduje u Majka.
I robimy z rosołu pomidorówkę.
Więcej, więcej.
Więc... <laughs>
<laughs> Nie no, spokojnie, dobra, ale ty minimalnie więcej. No, dobra, okej, no.
No okej.
Nie podoba mi się ten zapach. Ja tak wącham. Komisja Gier i Zakładów w postaci Majka Van T zatwierdziła ilości, które właśnie mamy w zupie.
Jest pomidorowa.
Dobra, to co? Dobra, dobra.
No to co? Ładujemy.
Lecimy z tym w końcu. Let's go.
No. O Jezu.
Jest uderzenie.
Jest.
No, ekstraktowa sprawa.
No. Wgniatająca.
Czuję solone z rosołu.
No. I goryczkę z ekstraktu.
Tak, ale
Ale nie jest jakaś jeszcze silna.
jest to do zjedzenia.
Jest?
Dobra.
Jest.
Przy drugiej łyżeczce czkawka.
U mnie pierwsza, wiesz, takie wgniatające uderzenie, ale następne lecę, jadę.
U mnie przy drugiej.
Lekko czuję takie gorąco w okolicach uszu.
Mhm.
I tarkę na języku. Nie tarkę na języku, aby ktoś mi pumeksem przejechał przez język.
Jest mało, atakuje.
U mnie z każdą kolejną łyżeczką to
Nie, u mnie nie.
rozwala gardło już teraz.
Ja to mogę jeść na luzie.
No ja tak średnio. Znaczy mogę kontynuować, to jest dobra.
Taka by mogła być ta mega ostra zupka chińska.
O, zobacz, jaki czerwony, pato, widzisz to? Aż podłóż się mu leje.
Jest ciężko, ale wnioskuję po tym, że nie jest taki silny jak inne sosy, bo ja mogę kontynuować go.
Ale powiem ci, że smak nie jest zły jeszcze jakiś tej, bo...
Też chciałem powiedzieć, czuję dużo zostawił z tego rosołu.
Tak, nie czuć takiej silnej dawki ekstraktowej.
No, rosół chyba bardziej bierze górę nad jego.
Tak.
Na próbie zupy stwierdzam na razie, że to raczej nie będzie 800 tysięcy.
Nie, na pewno nie. Już kończę. Łowca już prawie skończył.
O kurde, na dnie jakaś masakra.
No zawsze w takich sosach.
Dobra, nie mogę. Język rozwala, żołądek też zaczyna rozwalać.
Aha. Ale jedno z głowy.
Łowca się przyszedł nas ośmieszyć. Dobra, też skończyłem. O kurde, to bełtowe było. To bełtowe. Zaraz Sony bełta walnie z pierwszej rundy.
No jak na razie flaki okej są u mnie.
No, u mnie już był stan alarmowy flaków.
U mnie jeszcze też dają radę.
Muszę się to skończyć, kurde.
Dawaj, twardo.
Najwyżej dajesz pięknego pawia, jest Sany.
Kurwa, nie wiem jak ja to zjem.
Dobra. No zjesz pizzę, spoko.
No nie, nie mogę z mikrofali, to już mnie, sama myśl mnie blokuje.
Ja pierdzielę, co ty, weź, przestań, co ty gadasz.
Trochę tutaj będzie różnie. Mike ma dobrą porcję. Łowca kebabów będzie tutaj kombinował coś z tą porcją.
No.
Chociaż też ma połowę, a Mike twierdzi, że ja mam więcej i że mam 3/4. To co? Dobrze, no to...
Ja tutaj na tym etapie mogę go pominąć?
W sensie w ogóle nie chcesz jeść tego?
No z pizzą no nie mogę. Jednak ta mikrofala mnie tak przeraża.
No ale to może, ale to zaburzy ocenę smaku, wiesz?
Mogę? Czekaj.
To zaburzy ocenę smaku i ostrości, bo musisz powiedzieć jak na pizzy, a to tak jakby wziął czysty, nie?
Dobra, jedziemy. Dobra, jedziemy, jedziemy.
Coś spróbowałem, ale jest ciepłe.
Ale nie tak zły jak chyba szwarce. Szwarce był mocniejszy.
Straszne na pizzy. Straszne. Ciężko mi mówić. Ekstraktowo. Czuję ekstraktowość.
Ale nie jest jeszcze najgorszy, jeśli według mnie. Były gorsze rzeczy.
Tak, ale jest ekstrakt, jest moc.
Na pizzę no, wiedzieliśmy, że nie będzie dobre. Dobra.
No, pali, pali, pali.
Trochę tak. Nie wiem, no z pizzy tak lajtowo chyba.
No.
O dziwo miało być hardkorowo, a tutaj nie było jakiegoś szału.
Chyba zrobię sobie chwilową przerwę.
O Jezu.
O jest. Łowco. Co się dzieje z tobą?
Szkoda, że tego nie widzicie, ale łowca uklęknął na podłodze, brzuch ścisnął.
A łowca musi iść do...
Jest tragedia chwilowa.
Jak chcesz, to tam, wiesz, drogę do kibelka już znasz, prawda?
Tak.
Mówisz, że twoje bebechy już wysiadły.
Wysiadły, ale wrócę.
Dasz radę?
Dam.
Ojej, pierdolę.
Bełt był. No bełt był z pełną siłą.
Chyba tak.
No bełt jest, o kurde.
Ale przecież to było... <laughs> Ja nie mogę.
Na pełnej sile bełt.
Ua! Ty, słyszycie to? Czy wy to słyszeliście?
Bełt był.
Ale to jest niesamowite, słuchajcie, on po prostu...
Ej, bełt był.
Był, jest okej.
Ja.
To jest najlepsze teraz.
Zresetował się, ale na pełnej sile był, słyszałem. Był na pełnej sile.
Dobra, był reset, jest okej i mogę działać. Tylko uwaga, lepiej nie pić mleka.
O ja.
My tyle chyba nie dajemy, nie?
Nie, co ty, nie.
Jesteś pewien, łowco?
Bezapelacyjnie.
O kurde, no dobra. Pół łyżeczki. W kamerze wygląda, nie wiem czemu, jakby było tego więcej. Dobra, chruśniem, aby nie uścieć. Niesmaczny.
Dobra, octowy, mocno octowy.
Dobra. Ocet.
Bardzo dużo octu.
Dużo, masakra jakaś.
Kwas.
No, kwas.
Ale tylko kwas jest w sumie. No, goryczka. Teraz wchodzi goryczka. Ustanego prawie bełt. Ale nic się dzieje.
Nie.
Totalny light. Goryczka taka wleciała.
Tylko można by się dobić.
To jest to light.
Nie, nie, u mnie działa. Wchodzi na gardło. Ale to chyba przez to, że ten bełtowy, ten powrót.
U mnie lekkie palenie.
No właśnie nie light.
U mnie lekkie palenie w gardle, ale to jest mega light. To nawet nie jest 100 tysięcy, to jest mniej, to jest mniej.
No dla mnie może być 100 tysięcy jak najbardziej.
Nie, dla mnie jest mniej.
Jezu, jak wypala mi gardło to...
Nie, ale to nie pali nic.
No mnie też nie.
Jak mi teraz nagle gardło zaczęło wypalać.
Mnie też nie.
Mogę Majku śmietanę, bo gardło strasznie boli.
No wiesz, jak chcesz.
No co jest grane? Gardło mi dostało strasznie.
No tak, mi w tej chwili też. Teraz dopiero uderzyło.
Ja pierniczę. No nie wiem. Nie wiem co powiedzieć. Z łyżeczki mimo wszystko chyba najlżej wypada. Powiem tak, im dalszy test, tym chyba lżej. Musi pójść pas. Brzuch mnie boli. Zaczyna boleć. O! Fala gorąca z brzucha. O, ja sobie przełyk jakby. Kurde, nie wiem co jest grane. Niedobrze mi. Cholera, nie, nie jest pewnie, no. Na kratę teraz mi coś wjeżdża.
Nie, to u mnie, wiesz, stabilnie jest, u mnie stabilnie.
Nie, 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 nie ma opcji.
A coś czujesz, że będzie będzie?
No.
Weź, żygnij, daj se luz.
Nie. Nie.
Ale to...
Nie.
Daj na luz, żygnij. Jak widzisz, że po co się męczyć? To śmietana była, nie?
No. Nie wiem, czy coś więcej będzie.
Musiałbym papirek czymś ogólnie zmienić.
No chyba będzie.
I chyba na aloes zamienię.
Twój bebech tego widzę nie dają rady już.
Chyba za dużo sobie wspomagaczy wlałem w siebie, wiesz? Taka moja teoria.
Żeby zmienić mleko to na aloes, chyba lepiej wyjdzie.
Tak, lepiej. Patrz, no Sony nie, no Sony bełta, nie ma szans.
No i śmietana tak samo odpada.
Ja już nie dał rady, tak jak ty. Tylko ja dzisiaj, ten, na którego można było liczyć, że zapewni bełt. No super, zobacz. <laughs> Ej, teraz się śmiejemy z siebie, Sony. Ej, tylko ja dzisiaj tutaj normalnie, bez żadnego wspomagacza. Wszystkie trzy próby, nawet łyka się nie napiję niczego.
Aaaa! Opary z tego bełta mnie w oczy.
<laughs> Zdrowy wypala. <laughs> Dobra.
Kurde, nie mogę! Ja nie wiem, czy mam w oddechu palący oddech, ale mi wypala oczy. Nie mogę otworzyć oczu! Ale patola, czy to jest jakiś mocny specyfik, a tutaj takie rzeczy się dzieją, że... Kurde! O!
Zaskoczyłeś wszystkich, Sony.
Siebie też! O, dobra, oczy już wracają do gry. Ale kurde, jestem zdziwiony, to nie jest aż takie mocne, żeby... Za dużo wlałem w siebie wspomagaczy, aczkolwiek też już często wlewałem w siebie dużo wspomagaczy, nawet o wiele więcej. Ale czasem mam czuję wrażenie, że tu wspomagacze zagrają główną rolę w tym bełcie.
To są głównie winowajcy.
No ja nie wiem, ja nie wypiję nic kompletnie, nie?
Okej. Dobrze, no nie będziemy już tutaj w razie przedłużać, już chyba wszystko powiedzieliśmy. Okej, tak jak widzieliście, tak to się prezentowało, tak to wyszło. A teraz zapraszamy Was na obszar podsumowania, gdzie tym razem właśnie w trójkę aż na tym obszarze opowiemy o swoich wrażeniach. Jak widzicie, on już się generuje.
I w tym wypadku zacznę ja. No tradycyjnie jak zawsze ja. Więc zapach, no surowo, surowo, 1,5 punkta. Dlaczego tak? Bo ten zapach ten, no nie wiem, może komuś, może nie wydać się taki przerażający, ale dla mnie był bardzo nieprzyjemny, ponieważ to może ekstraktowość typowa dla ekstraktów, bo właśnie w tym sosie właśnie ekstrakt się wybija. I też jakaś tam octowość, jakieś takie nuty są w tle nieprzyjemne. Na pierwszym planie jest taka jakby chemia od znana mi sosów Mad Doga. Nie jest to tak intensywny jak w sosie Mad Doga, to chyba nie jest w sumie ten sam zapach, ale tak mi się on kojarzy. W sumie jest to dla mnie jakiś nowy zapach, dosyć nieprzyjemny, dlatego więc, no mocno nieprzyjemny, dlatego więc 1,5, no dlatego nie jeden punkt, bo tak złe jak klasyczne takie stricte ekstrakty to to nie jest. Smak, no tu miałem problem spory, ale też zdecydowałem się właśnie na 1,5, czyli no też tak 1,5 punkta, dosyć surowo, mocno surowo. O ile w rosole w zupie było tyle fajny, że on się gdzieś schował bardziej w tle i pozwolił rosołowi smakować bardziej jak rosół, mimo iż też no, było czuć wyraźnie tą jego nieprzyjemną nutę, to z pizzy już wziął górę w smaku, ale mam wrażenie, że nie był aż tak intensywny, ale był nieprzyjemny, no ale przede wszystkim tutaj uśredniam to wszystko po najważniejszym, czyli wrażeniach z łyżeczki. No nie był przyjemny. Wykręcało smak, wykręcał. Ciężko tutaj się na nim jakoś pastwić, że był jakiś straszny, ale no naprawdę był mocno nieprzyjemny, więc stwierdziłem też, że tutaj zamiast tej jedynki, o której myślałem, po prostu dam te 1,5 punkta, żeby troszeczkę to jeszcze tak podbić, no bo no są rzeczy gorsze po prostu, tak? Chociaż tu jest też blisko było, według mnie było blisko do tragedii smakowej, naprawdę. No ostrość, no tutaj punktacja jest już zdecydowanie wyższa. 5. Co prawda tutaj zapowiadał się na o wiele większego mocarza, był bardziej kreowany niż w rzeczywistości jest, ale mimo wszystko ostrość jak najbardziej muszę powiedzieć, no u mnie się pojawiła. Bardzo mnie zaskoczył przy próbowaniu z łyżki. Przy próbowaniu z dań był dosyć taki jednostajny. Po prostu jadło się i w trakcie pojawiał się, wypalał na ustach, w jamie ustnej. Takie dosyć standardowe efekty. Dosyć dziwnie na łyżeczce to wyglądało, próbowaniu z łyżeczki. Ostrość przyjąłem dosyć spokojnie, chyba najsłabiej się wydawało niż z nośników, ale po pewnym czasie sam z siebie, i to nie było to zasługa żadnych wspomagaczy czy czegoś innego zjedzonego w trakcie po prostu już odczuwania ostrości, nagle wrócił jakby na gardło. Został przełknięty, spłynął, a z dołu jakby z żołądka spłynęła ostrość aż nawet na gardło, bo na gardle odczuwalna, potem nawet na jamie ustnej bardzo dziwne wrażenie i była ona no dosyć mocna. No więc no jaka ostrość na pewno ma dosyć pokaźną, na pewno o wiele mniejszą niż się spodziewaliśmy i to było zapowiadane, ale o tym bardziej szczegółowo opowiemy w rankingu. Mimo wszystko no tą piąteczkę dostaję. Dobrze, to tyle Z mojej strony, jeśli chodzi o punkty, przekazuję głos Mike'owi.
No okej, no to u mnie oceny są tym razem inne niż Sanego. Lecę zapach 2,5. No tutaj ja nie jestem tak surowy jak Sany, tutaj ja czułem bardzo na pierwszym planie mocno, no, mocno ocet, ogólnie kwasy, te sprawy. Leki też, takie wędzenie znane z ekstraktów. No i to w sumie tyle. Smak, no 2, no tutaj silny ocet. Z lekką potem, z dosyć mocną potem już goryczką. Najgorzej w sumie smakował, tak jak Sany wspomniał, na pizzy. Bo w zupie właśnie o dziwo nie było aż tak go czuć. Myśleliśmy, że będzie gorzej, jak to sos ekstraktowy, jeszcze taka barwa skłaniała ku temu, że to może być, kurde, no niesmaczne bardzo, ale nie, jeszcze zupa nie była aż tak zła. No pizza, no już tak, to było już typowa, silna, straszna goryczka. No ale tak jak właśnie powiedziałem, to wszyscy z łyżki to jeszcze miał tą najwięcej to właśnie octowego takiego brzmienia właśnie z tą goryczką to właśnie tyle by było. No i ostrość, no tutaj 5. Co ciekawe, najbardziej, chyba najmocniej odczułem go w zupie. Tam no był silny, czułem, że jest coś, jest coś. Jakoś to zjadłem. Myślałem, że z każdą próbą będzie coraz mocniej, ale nie. Z pizzy było słabiej, a z łyżki to już w ogóle zaszokował, bo praktycznie nic się nie działo. Zjadłem to, poczułem smak. Ostrość, kurde, lekka na gardle. I w sumie tyle, nie? Czekałem, czekałem i się nie doczekałem na nic konkretniejszego. Więc taki trochę naprawdę zaskoczył, bo naprawdę po tych wycenach, co w internecie są, to spodziewaliśmy się, że to miało być tak jak mocne jak Satan's Blood, ale no dostaliśmy zupełnie coś innego, nie? No i to by było tyle.
A więc ja oceniłem tak. Zapach dałem trójkę. Na początku uderzył mnie silny zapach octu. Następnie dopiero poczułem ekstrakt połączony z wędzonką. Nie było to nic tak specjalnego, mimo to ta trójka jest mocno naciągana. Smak oceniam na dwójkę. Głównie dominował ocet i trochę psuło to smak zupy. W zupie wyraźnie chwilami dało się wyczuć ekstrakt z octem, co nie za bardzo mi pasowało. Sama ostrość sosu została oceniona według mnie na piątkę. Potrafi on zapiec, jest dość ostry, jednak nie jest taki ostry, jak się bym spodziewał.
Więc tak, więc w podsumowaniu moich punktów wychodzi mi średnia 2,7.
No po moich jest to trochę wyżej, jest to 3,2.
Po moim niewiele wyżej 3,3.
No więc średnia ocena końcowa to 3,1.
Przecinek.
3,1!
Jest.
Tak jest. Okej.
Dosyć wysoko jak na taki specyfik.
No, bo dosyć był, ja go tutaj dosyć surowo wyceniłem, tutaj koledzy już byli bardziej łaskawi.
No.
No i tak to wyszło nie inaczej. A więc teraz zabieramy się za ostrość, a konkretnie za ranking, w którym dokładnie tą ostrość omówimy.
No okej, no jak widzicie, od ostatniego wyzwania na pierwszym miejscu sosów ekstremalnych przewodzi już Grim Reaper Affliction. No i tutaj zatrzymamy się, bo tutaj jest nasz sos dzisiejszy.
Dokładnie, zatrzymujemy się w sosach ekstremalnych. Na pozycji numer 13 znajduje się Blair Sudden Death Sauce. A ponieważ recenzowany dzisiaj Second Assault od Hot-Headz został wystawiony przez nas dokładnie na 100 tysięcy, równiutkie 100 tysięcy, to zajmuje on pozycję 14. Tym samym zamyka właśnie kategorię sosów ekstremalnych.
Okej, no to tak prezentuje się ta część rankingu. W sosach bardzo ostrych tam, jak widzicie, przewodzi Dave Ultimate. W sosach ostrych tam jest Wanza. W sosach pikantnych tam już dłuższy czas przewodzi Cajun Calavera. I na końcu sosy łagodne, tam jest Dziki Bill Jalapeno.
Dokładnie tak. Tak się prezentował ranking. Ranking znika, widzicie nas z powrotem. Tak, to my. Okej, no to teraz już na zakończenie, totalne zakończenie, kilka słów o tym sosie. Cóż można powiedzieć? Ja może powiem tak, jako może pierwszy zabiorę głos i powiem tak, że no nie, raczej nie mogę polecić, bo był zapowiadany na mocniejszy, to raz.
Tak, zgadza się. Ta cena nie jest warta tego specyfiku.
Dokładnie, a powiem tak, był zapowiadany na mocniejszy. Poza tym też same wrażenia smakowe, które on daje. Myślę, że mając taką moc, jaką on posiada, mógłby jednak mieć je nieco lepsze.
Tak.
Tym bardziej też, że dosyć oryginalnie tutaj, nie wiem, ten smak, czy głównie, nie no, zapach mi się wydał taki bardziej oryginalny, smak już taki chyba tego typu zdarzało mi się czuć. Aczkolwiek jest on, no nie, jest dla mnie nieprzyjemny, tak jak mówię, przy takiej mocy mógłby być nieco lepszy. Jeszcze nawiązując do samej mocy, po prostu ta moc naprawdę bardzo dziwnie działała, a ja lubię po prostu jak sos działa pewnie po prostu, że wypala mi konkretnie, no jamę ustną, że jest fajnie, a tutaj było dosyć dziwnie się czuło ten nieprzyjemny smak, u mnie to zleciało zupełnie gdzieś na dół, potem wróciło, wypaliło jednak, dosyć boleśnie gardło zaatakowało. To nie było przyjemne, to nie było przyjemne, więc też muszę na minus wskazać też dziwne działanie, przynajmniej w moim przypadku.
U mnie było dziwne takie, że w ogóle nie zadziałało praktycznie.
No właśnie, bo u was chłopaki było nieco inaczej, bo u ciebie, Majku, nie zadziałało, u ciebie, łowca, jak to wyglądało?
<laughs> No zupełnie inaczej.
U mnie to wygląda tak, że trochę zadziałał, ale to bardziej przez reakcję z mlekiem.
No.
Jako tako nic specjalnego. Co do ostrości, jak widzieliście na live'ie, po zjedzeniu łyżki w sumie lekko bolało gardło i to wszystko.
To mnie właśnie mocno.
Nie wypalało mordy tak jak powinien typowy sos zrobić.
Uważam, że jak na tak wysoką cenę, nie jest on warty 55 zł, nie jest warty swojej ceny.
No, bodajże 55 zł.
Prawdopodobnie by popsuł jakieś dania.
Tak, na pewno.
Osobiście nie wiem, do jakiego dania mógłbym go dodać. Tak teraz myślałem, nic mi nie przychodzi do głowy, z czym on by mógł się skomponować.
No racja, racja, racja.
No tak.
Wszelkie fast foody odpadają ze względu na silnie octowy posmak, co raczej by zepsuło.
Aha.
No do innych nie wiem, nie mam pomysłu.
Mhm.
Nie nadaje się.
No raczej
No nie.
Jakiś taki bardziej niewypał.
wzbudza nieciekawe uczucia, więc no raczej nie polecamy.
Nie, nie.
Myślę, że w tej...
Ogólnie, jeśli ktoś by chciał z was go jednak sprawdzić, to jest do kupienia na będziepiekło.pl, nie?
Dobra, to więc my będziemy już tutaj pomału kończyć. Jeszcze kilka formalności nam zostało do wykonania. Po pierwsze, dziękujemy bardzo Arielowi, który nam ten sos tutaj zorganizował, przysłał razem z innymi kilkoma sosami. I w ogóle dzięki temu mieliśmy w ogóle sposobność, możliwość sprawdzenia go. I bardzo jesteśmy wdzięczni i dziękujemy bardzo. Teraz jeszcze Mike musi przystąpić do rytuału.
Tak, wylosowanie nośników na następny live.
Nazwijmy to rytuałem. Do rytuału wylosowania nośników.
Nośnik pierwszy bazowy. Tutaj nie ma tak, że jak była dzisiaj zupa, to nie może być zupa. To mamy dwa nośniki do wyboru, to no, tutaj, więc no może być zupa jednak jeszcze raz.
No, nie będziemy tam robić. Może być powtórka.
Lecimy. Co przyniesie los dzisiaj? Czy to będzie znów zupa, czy może spaghetti tym razem? No jest to spaghetti, o dziwo. Lecimy.
To tam?
No to jest pizza. Pizza, jak wiecie, nie może być, bo była teraz.
No to robimy.
No to losujemy jeszcze raz. Ponowne losowanie. I to jest pierwszy raz sałatka.
No, sałatka do tej pory pojawiła się u nas tylko na live'ie. Takim luźniejszym, niewyzwaniowym, więc będzie jej debiut na wyzwaniu, więc zobaczymy, jak to wypadnie.
Tak.
Jestem ciekaw, jak to wypadnie. Okej, to już zmierzamy zupełnie do końca. W sumie jeszcze przyszło mi do głowy, żeby wyjaśnić pewną formalność, może dla tych, którzy nie widzieli live'a, że tutaj łowca kebabów jest z nami.
Aha.
Dla tych, którzy by się dziwią właśnie, jak to jest, że jest z nami, no po prostu jest z nami.
Tak, właśnie.
Na ostatnią chwilę, można powiedzieć, zgłosił swoją chęć udziału. Przedstawiliśmy mu koncept, jak to teraz u nas wygląda, że jest live. No i dogadaliśmy się i udało się to zrealizować i mamy nadzieję na dalszą owocną współpracę, bo wyszło, jak widzieliście, na pewno na podsumowaniu recenzji wyszło to dosyć, na podsumowaniu testu tej recenzji, podsumowaniu live'a, przepraszam, motam się, to wyszło to dosyć ciekawie i myślę konkretnie. Okej, dobrze, więc jeszcze chciałbym tylko powiedzieć, że jeśli Wam się podobał ten filmik, to zostawcie lajka, łapkę w górę. Jeśli Wam się jeszcze bardziej podobał ten filmik, to zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie i kliknijcie dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia. A jeśli w ogóle Wam się bardzo, bardzo, bardzo ten film podobał, to udostępnijcie go dalej.
No i zostawcie po sobie ślad w komentarzu. Pozytywny ślad.
Dokładnie tak. Pozytywny ślad. Dobrze, no to tyle, na pewno tyle, naprawdę tyle już wszystko wiecie, wszystko wyjaśniliśmy, wszystko zrobiliśmy na tym nietypowym wyzwaniu. Nietypowy mamy gościa, bo nietypowy był dosyć specyfik, dosyć oryginalnie działał, no. No i taka była sytuacja. Dobrze, no to już wszystko wiecie. Ja jestem Sunny Pete.
Ja jestem Mike Van T.
Ja jestem łowca kebabów.
To był test sosu, a dokładnie recenzja tutaj konkretnie sosu Hot-Headz, Who Dares Burns, Second Assault, Pepper Extra. No i teraz pomyliłem, jeszcze raz. Hot-Headz, Who Dares Burns, Second Assault, Pepper Sauce. Udało się, dobrze, więc do zobaczenia na następnym live'ie i na kolejnej recenzji. See ya!
No, trzymajcie się.
Dozo.
Dosyć żre takie, taki...
<coughs> Ale w gardło teraz uderzył.
Żre trochę.
Ostro się rozkręca.
Mhm, tak, coraz bardziej.
O kurde, no uderza, o teraz zaczął uderzać w gardło już tak konkretnie.
No, a jest mocny, jest mocny.
Ale wychodzi na usta, mnie szczypią usta, szczypią usta, szczypią usta, ale zaczął palić gardło, boleć gardło, boleć gardło, jak po papryce prawie, że.